SMS jest taką fajną formułą do wyrażenia czegoś, w sensie ma taki potencjał ekspresji dla osoby, która go wysyła, że może się w nim jakoś wykazać i wyrazić. A chodziło o stworzenie projektu, który generalnie będzie bardzo mocno angażował publiczność. No i te SMS-y były takim kluczem. A opera jest kontrapunktem do tych SMS-ów, które są bardzo trywialne, bardzo takie codzienne i co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, że też wszyscy z widowni od razu kupują pewien nastrój, absurd i to wszystko jest swobodne i takie wesołe i bez zadęcia.